TV Reklama, Karolina Romaniuk, obok mnie Tarzan. Dobry wieczór.
Siemanko, witam was serdecznie. Dobry wieczór już? A, o, już, no dobry wieczór. No.
Zakręcony.
Zakręcony, zmęczony, zakręcony. Po tych dymach, wiesz.
Po zadymie. Mhm.
Zadyma straszna, nie? Wszyscy chcą mnie bić.
Powiedz mi, dałeś swojemu rywalowi strollowanemu 10%. To jest dużo, mało?
To i tak chyba byłem łaskawy, co?
No myślę, że bardzo.
No tak. Tam łaskawość to jest moje drugie oblicze.
A i
To był żart, żeby go trochę kurwa podkręcić, wiesz, o co chodzi? Żeby go trochę uruchomić, ale niestety no jakby chyba ma na tyle do mnie, wiesz, jakiegoś takiego, wiesz, feedbacku, uwielbienia, czy lubi mnie po prostu, że nie dał się podkręcić ani razu.
wspomniałeś ostatnio, że tutaj wszystkich bierzesz, że ty wszystkich pozamiatasz. Wspomniałeś tak ostatnio.
Ja przychodzę inaczej, tutaj TV reklama, dymimy i idę po wszystkich po prostu, po kolei.
Dobra, po kolei. Denis Załęcki.
Nie, no z Denisem nie, z Denisem znam osobiście, więc nie chcę.
Nie dałbyś mu szansy.
Nie, nie chcę się z nim bić w ogóle.
Dobra, to Denis, ale Labryga.
O, no to bliżej. No, kiedyś przyjdzie na ten czas na niego, no.
Nie za mocno dla ciebie.
Na ten moment tak, na ten moment za mocny, ale jak miałbym jakiś tam z 2 lata przygotowania. <laughs>
Za 2 lata Denis Labryga.
No, myślę, że tak. No. Inaczej, jest takim jakby, jak go oglądam, to fajnym by było wyzwaniem w moim życiu, no, jakby do tej walki doszło, nie? Dwóch koni takich, kurwa,
To byłoby spektakularne.
na pewno, no, na pewno ta walka.
Byłby ogień.
Byłby ogień, no. I to na każdej płaszczyźnie.
A osoba z tej zadymy, Wielki Bu.
No wiesz co, ja mówiłem już to na ostatnim wywiadzie, że to wisi w powietrzu, że my się będziemy bić, nie?
No właśnie widać taką między wami, taką niteczkę, taką niteczkę.
Jo, widać takie coś. No tak, jest takie, wiesz, no patrz, łazi i się cieszy, no. No.
Czyli co, a wtedy jak byś podzielił procentowo?
Dałbym mu 15.
O, to już solidnie.
Nie? Łaskawie, żeby się nie obraził, nie?
No to w razie czego Wielki Bu, a Lupa?
<laughs> Wielki Bu, 15% na wygrane. Lupa 16.
Lupa większy przeciwnik.
No, Wielki Bu 15% na wygranie, Lupa, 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 Lupa to wiesz.
Jeden więcej.
Lupą nie chce się bić. On jest za duży. Tak, Wielki Bu na przetarcie, tak wiesz.
Dobra, a co? <laughs> Ta rozgrzewka.
No. No.
Dobra, wytniemy.
Cześć, ja jeszcze sprawę zadzwonię do ciebie. Będę dzwonił, to leć. Ja z tymi biletami.
Dobra. Twój znajomy Alan Kwieciński.
<laughs> Co?
No, czy byś z nim zawalczył?
No pewnie. Tylko on nie chce się ze mną bić, nie?
Boi się ciebie?
No pewnie, że tak.
Co ty mówisz?
No przecież nie widziałaś, jak unikał mnie.
No to nie, wyciągał cię stąd.
<laughs> Nie no, żartuję, jesteśmy kumplami, no to wiesz, ale w sensie, no nie wiem, nie... Inaczej, nie mógłbym się z nim bić, bo chyba za mocno go lubię, nie? W sensie za mocno się... Ja...
Czyli tylko sumo przytulanie.
Tak, no tak zwane męskie zapasy.
Zadusił.
Kurwa, co ja gadam. <laughs> Nie no, daj spokój.
No dobra, a z kim masz taki realny konflikt? Taki normalny, prawdziwy. Może kogoś nie lubisz, ktoś cię irytuje, wkurza.
Wiesz co, ja się zastanawiałem przed tym wywiadem, bo wiem, że lubicie, jak się podkręci, kurwa, atmosferę i kogoś tu No, was to ciekawi, kurwa, jakbym kogoś wyzwał.
Po prostu nas to ciekawi.
Nie, nie mam chyba nikogo takiego. Ja bym chciał, żeby ktoś się znalazł, kto do mnie by może coś miał.
Czyli czekamy na kogoś, kto się odezwie z problemem do ciebie.
No, może w ten sposób bardziej.
A mam teraz pytanie z innej beczki. Co miałeś na myśli, mówiąc, że teraz dopiero zaczynasz się bić?
Wiesz co, to miałem na myśli, że teraz jestem gotowy na to, żeby iść i się bić.
Gotowy w sensie fizycznym czy mentalnie?
Mentalnie i fizycznie też jestem gotowy na to. Wiesz, wcześniej jakby te walki były takie chaotyczne. Wchodziłem do tego oktagonu, nie wiedziałem, na co mogę się, czego mogę się spodziewać po sobie. Teraz mam głowę inaczej, moja głowa jest na miejscu teraz.
Czy dużo pracy włożyłeś nad sobą? Masz jakieś może techniki na samorozwój? Medytacja, nie wiem, różne są.
Nie no, wizualizacja i medytacja to jest wiesz, na poziomie codziennym, można powiedzieć, tego wszystkiego, nie?
A co byś polecił osobom, które gdzieś tam mają bałagan w głowie?
Wziąć się za siebie i obrać sobie cel i wyjść ze swojej strefy komfortu. To jest...
No właśnie, wychodzenie ze swojej strefy komfortu, to chyba o to chodzi.
Wiesz co, tak, no, wyjście ze swojej strefy komfortu daje ci jakby poznanie siebie tak naprawdę, nie?
I czy miałbyś jakiś przykład ze swojego życia, gdzie rzeczywiście wyszedłeś z tej strefy komfortu i musiałeś sobie poradzić?
Wiesz co, wyjście z mojej strefy komfortu to było, jak poszedłem, wiesz, trenować do Mighty Bullsów, nie? Do Gdyni, więc
I co ci to pokazało?
to mi pokazało, że jakby zrozumiałem, że żeby osiągnąć jakby pewien poziom umiejętności, musisz wyjść z tej swojej strefy komfortu i jakby stawiać sobie wysoko poprzeczkę, żeby to osiągnąć, nie?
I to też generalizuje to, że jesteś człowiekiem teraz, jakim jesteś, prawda? A czy to też pomogło ci wyjść z nałogów?
Wiesz co, na pewno jakby sport inaczej. Wyjście z nałogu... <laughs>
W jaki sposób poradziłeś sobie z tym? Może inaczej zadam pytanie.
Co, jak sięgniesz zera, to już nie masz wyjścia. Albo idziesz w jedną stronę, albo w drugą.
Żeby się odbić, trzeba sięgnąć dna, tak?
Nie, to stajesz przed wyborem. Albo idziesz pod bramę i lecisz melanż dalej i kończysz tam na dole, prawdopodobnie.
Albo ręka w głowę.
Albo idziesz w drugą stronę, nie? I to jest ciężka droga, uwierz mi. Bardzo ciężka.
Domyślam się, a jak twoje relacje z żoną?
Bardzo dobrze.
Poprawiły się, jak już sobie poradzi?
Ty je, tak. Kurczę, ja słyszałam coś innego.
<laughs> Nie, no to był żart akurat, ale tak, no wiesz, jak nie odpierdalam, to jest lepiej, nie? W sensie, jak jestem takim człowiekiem, jak jestem, to zaczęło się wszystko układać, no bo nie ma kłamstw, nie ma, wiesz, nie ma picia, nie ma oszukiwania jej, nie ma, wiesz, jakby sytuacji krytycznych w naszym związku, więc jest lepiej, nie?
Większe zrozumienie pewnie teraz.
No, więc większe.
Powiedz mi, Bomba wyszedł ostatnio. Czy masz z nim jakiś kontakt?
Tak, rozmawiałem z nim przez telefon.
No i co ci powiedział?
Że się wycisza, że to jest jego czas, żeby trochę zająć się sobą i że na pewno jeszcze o nim usłyszymy.
No dobra, będzie walczyć, czy nie będzie walczyć?
Nie gadałem z nim na ten temat, więc wiesz.
Nie mówił nic.
Nie, nic nie wiem. <laughs> Nic nie wiem, ale serdecznie go pozdrawiam. Pozdrawiamy Bombę, tak.
A myślisz, że więzienie zmieniło w jakiś sposób jego myślenie, jego działanie, jego byt?
Ja nie wiem, to trzeba naprawdę jego, tak jak widziałem parę wywiadów jego, no tam pewno się wyciszył trochę, nie? Widać, że jakby jest na swojej mental journey.
Ale znasz go, więc może wróci do siebie.
Ja myślę, że kurwa to jest tylko kwestia czasu, jak wybuchnie <laughs> i zacznie siekać kurwa wszystkich.
A co myślisz o nowej federacji Clout?
Wiesz co, fajnie, wydaje mi się, że fajnie. Nie oglądałem, była konferencja, czy co tam było?
Były rozmowy, jeszcze konferencji real nie było.
Fajna kombinacja, fajni ludzie, więc na pewno to będzie fajny koncept na rynku, nie? Ta federacja.
A, bo ty teraz jesteś skontraktowany z Prime'em, tak? Czy masz na wyłączność? Pomidor.
Pomidor.
Ale jeżeli miałbyś okazję, to byś chciał wystąpić w Prime? Nie w Prime, tylko w Clout?
Wiesz co, na ten moment jestem w Prime, więc chcę zawalczyć tutaj, dać odpowiednie show i zajebistą walkę, a co dalej potoczy życie, no to zobaczymy, nie?